Durny kruk. Durny kruk, jakieś dwoje dzieci. Tak, Secret Neighbor. Nie, to kosztuje, to gówno kosztuje 500 zł. Tak, zacząłem nucić przed chwilą czołówkę, bo oglądałem kiepskich. Pingwiny kiepskich i zacząłem nucić kiepskich, nieważne. Zobaczmy, co to będzie za syf. Missing, bo ogólnie <clears throat> te wersje, było ich kilka. I w tą chyba jeszcze nie grałem, bo były jakieś dwie wersje. Czy były trzy wersje, ale nie, w tą chyba nie grałem. Bo była ta, co był dom obok i była ta, co było drzewo obok. I czemu nie słyszę żadnego dźwięku z gry? Halo? O, słyszę. Dobra, kruk zjadł tego. <laughs> Co ty mordo robisz? Co ty mordo robisz? Prześwituje ci w ogóle przez maskę ten. Nieważne. Dobra, wrzucił kamerę chyba. Tak, wrzucił naszą kamerę. I teraz my jako dziennikarz, tak, w tą wersję nie grałem. Musimy się dostać do środka i zobaczyć, co się tam dzieje. Przyszły jakieś dzieciaki na Halloween. Bardzo piękne animacje po prostu mają. <laughs> Bardzo piękne. Nie wiem, jak ten chłop trzyma latarkę. I ten kruczek, który porwał Wilsona. Jezu, Wilsona. <clears throat> W każdym razie chce ich zabić. No. No i już missing, znaczy sorry, seeming. Ta animacja wchodzenia po drabinie też jest piękna. <laughs> Uuu, skąd tą drabinę? To co za szpaner jeden. Tylko po to ją wyjął, żeby zaraz nas zrobić w konia. Mega, fajnie, że masz klucz przy sobie. Ciekawy, jak wyjąłeś te deski, ciekawy, jak wyjąłeś te deski. Ciekawy, jak wyjąłeś te deski. Je rozłożył jak jakiś papier, kurde. Papier zwinięty. Ja pierdzielę, co to jest za czułość? Oh my god. Nie, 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 nie. Motion blur, false. O kurna, ale głośno. Dobra. Trochę ciszej, trochę ciszej, niech już będzie. Dawaj mi to, dawaj mi to. Okej, a jak przytrzymam, to rzucamy. Okej, dobra. Dobra, FOV może trochę mniejszy jednak wezmę. Ogólnie będzie dużo, dużo krzyczenia na tą grę i ten, bo trochę mniejszy damy. A nie. To nie jest ta wersja, co ja grałem? Nie, były dwie wersje. Była wersja, w której się latało i była wersja, w której ten. A jeśli się okaże, że ten odcinek to <laughs> jest całe to, co było poprzednio, tylko ja po prostu nie skumałem. Ale nie, to chyba nie jest to. W ogóle to jest sklep ten z tej wersji, co nagrałem pierwszy odcinek w życiu z Hello Neighbor i Hello Guest. To jest ten sklep? Czy nie? Co tam jest? Mamy kartony, można je wziąć. A, nieważne. No dobra, wskoczyliśmy na to. Nic tam to nie dało. Coś tu znajdziemy w tych budynkach?
Ja nie wiem, czy to jest ta wersja, w którą ja grałem, czy nie. Możliwe, że to jest ta wersja, w którą grałem, ale dobra, jak już to nagrywamy, to może spróbujemy coś jednak z tym zrobić, z tym faktem i spróbujemy to w jakikolwiek sposób przejść. Bo była taka jedna wersja, w którą nie grałem Hello Guesta chyba że mi się coś powaliło i... Ta, to jest chyba ta wersja, poznaję po tej trawie, bo ona jest... Właśnie, chciałem też wejść na to, przejść tam na górę, tylko jak by to można było zrobić? Fajnie, że to można przeskoczyć. Ty, ej. A wejdź na to. A, może na to. I na to jakoś trzeba skoczyć. A tu? Mogę na to w ogóle... Co, on lata za mną? Kurde, słyszę go. Ćwok jeden. No skacz na to. Widzieliście? Tam był. Tu jest gdzieś. Tam go przed chwilą widziałem. Słyszę jego oddech. My god, ale on jest dziwny. Nie da się na to skoczyć. Dobra, to chyba nie o to chodzi. On gdzieś tu lata. Patrzcie, tam lata. Ty, skoro on tu lata, to znaczy, że go nie ma w domu. Więc chodźmy tam szybko. Chodźmy do jego domu, póki jego tam nie ma. Właśnie, to jest to. Ma? O, gdzieś tu jest. Słyszę go, jak tu chodzi. Chyba jest tu, tutaj gdzieś na pewno jest. Wow. Jest tu, wszedł. Co on robi? Co on robi? Chyba taki fail, myślałem, że to jest inna wersja, ale nieważne już. Co on robi? Zaraz musimy to wziąć. Może słyszę, jak wchodzimy. I tak mnie dzisiaj oko w ogóle boli. On coś tam postawił? To. Ja może wrócę do śmieci. Dobra. On chyba poszedł na górę. To w ogóle za cząsteczki latają. Kurde. On poleci na dwór? Wychodzi z domu chyba. Słyszałem go, jak na schodach szedł. To był. Oh my god. Oh my god. <laughs> O. A nie, może tak, o. Weźmy to. Weźmy to. Kurna. On tu jest, ale on nie umie tu wejść. Dobra. A! Ja nie mogę, on tu może wejść? Wywalaj. Dobra, idę stąd. <laughs> Ale powalony, kurde, ten. Dobra, idziemy gdzieś indziej. Tutaj halloweenowe wszystko. No, tu jakiś dom był na pewno. Tu był na pewno jakiś dom. Mnie ciekawi, czy tu coś jest. Tu chyba było coś w tych wszystkich miejscach, ale to chyba nie jest też ta wersja. To nie jest ta wersja, w którą ja kiedyś nie grałem. Kurde, gaśnica by się przydała. Ta gaśnica, pamiętam, była mega ważna. Jest ten domek, jest ten domek. Okej. <clears throat> Czy ja tam byłem w końcu? Chyba nie. A może by tam chyba z auta wejść. Dobra, jest to całe miasto. Czy tu coś w ogóle jest fajnego? Dobra, tam byłem. Tam na górze w tym domku nie byłem. Idziemy tam najpierw. Ale jeszcze tu bym pochodził. Póki jest dzień, to trzeba korzystać. I to bardzo mocno.
Dobra, tu chcę wejść, na samą górę. Może tu coś będzie? Czekaj, jak tutaj? Tu jest wejście. Proszę, abym nie mógł umrzeć od spadku. Jak wejść do tego domu? Tu jest wejście. Ta, tu jest jakaś ta... Tu jest jakiś ten, dobra, ale widzę, że jest parkour. To akurat jest oczywiste, nie? I tam trzeba, albo tu coś jeszcze jest. A tam? Jakbym tylko coś miał do podniesienia. Okej. Tu coś na pewno się kryje, nie? Bez powodu takie robili. Fa. Dobra, ale zaraz tu wrócimy, bo to widać, że jest ważne miejsce. <coughs> O Jezu. Dobra, no spróbuję jeszcze raz, okej. Skakanie w tej grze naprawdę można. Okej. Co dalej? W sensie no... No nie, serio? Dobra, gdzie ja znajdę gaśnicę? To jest zasadnicze pytanie. Czemu jestem taki mały? Nic tu nie widzę. No normalnie się nie da tak... Nie da się tak przejść tej gry. Czemu ja się spinam po drucie kolczastym? Oj, tu jest za stromo. Dobra, może jakoś tak? Dobra, zrobiłem to, wow. Wow, bym utknął przecież, nie? No tu się tak nie wejdzie. Tam jakoś trzeba. Już się noc w ogóle robi. Okej, da się tu wejść. Tu jest jeszcze coś. Tam ewidentnie nie chcą, żebym poszedł. Tam też nic nie ma, nawet tam nie idę. Kurde, bo tego miasta w zasadzie nigdy nie zwiedziłem, więc może tu faktycznie coś jest. Pamiętaj, Wixu, żeby iść do czerwonego. Pamiętaj. Pamiętaj, żeby tam iść. Tam może coś być. Tutaj też nic nie ma. Czy to są takie domy na pokaz niektóre? To idę teraz do głównego miasta. Chyba że tam jest ten domek sąsiada. Tam jeszcze są domy, ale tam na pewno nie przejdę. Tam też już nic nie ma. Czy mogę iść tylko do tego czerwonego? Tam? Jakieś kontenery. O Jezu. Dobra, to muszę tu pozwiedzać. Tu serio coś może być. Bardzo w to wątpię, ale tam jeszcze po drugiej stronie... Po drugiej stronie coś jeszcze niby było. A tam już na pewno nic nie będzie. Pewnie nawet nie będę mógł tam przejść. Tak zakładam, nie? Bo ja byłem w tym mieście trochę, ale całego nie zwiedziłem tutaj. I no... A nie, tu chyba nie powinienem nawet iść, tak mi się coś wydaje, nie? Nie wiem, nie jestem pewien. Co mam właściwie robić? Ta gra jest o tyle słaba, że nie informuje cię nigdy, co masz robić dokładnie. Proszę, nie spadnij, no nie. Dobra. Oby stąd dało się wyjść, nie? Czuję, że może być problem. Taki mały problem. Co tu jest? A. Tu można wyjść. Albo nie? Kurde. Sorry no.
Nowa gra. A ja w międzyczasie, dobra, tu byłem, tu nic nie było. Tam w ogóle mam nie iść. Może tu coś będzie? Ta gra jest o tyle słaba, że nie daje żadnych podpowiedzi, nie? Co masz robić? Wszystko z grubsza, ale podejrzewam, że tu w ogóle nie mam iść, więc spróbuj. W ogóle fajnie, że nie jest tak ciemno. Spróbujmy tutaj może. Tutaj by się łom przydał, ale nie wiem, czy w ogóle mogę to odblokować. Ale nie, to wygląda, jakby tu coś można akurat było zrobić. Tylko jeszcze nie wiem co. Chociaż nie jestem pewien, czy tu faktycznie coś można zrobić. Niby są te, ale chyba się nie da wejść. Tutaj? Dobra, tam się nie dało przejść, to na pewno. Ale jeszcze tu coś jest. W ogóle te kruki w tym Hello Neighbor, one są takie ważne. Wszędzie są. Wiem, że coś w serialu było, bo kiedyś widziałem o tym jakiś filmik, ale nie wiem. Nie wiem. Mówiłem, że nie jestem fanem Hello Neighbor Hello Guest? Bardzo tego nie lubię. Dobra, to się na pewno nie da przejść. Po prostu stąd idźmy dalej. Tu są te budki nic nieznaczące. Tu mamy jakieś przejście. Dobra. Tu coś działa. Chyba czerwony budynek tu. Kot! Patrzcie, kot tam był. Kot, siema! Tie! Kotek. Gdzie jest ten dom Neighbora w ogóle? Ja już się skupiłem totalnie. Tu jest dom Neighbora? Tak. Dobra. Musimy to wszystko badać. To jest naprawdę dużo rzeczy do rozglądania się za nimi. Czyli tak, tu jest ta tablica. Musimy się jeszcze tam do czerwonego domku. I tu mamy wszystko jeszcze za domem Neighbora. Dobra, to może najpierw tutaj wszystko zbadajmy. Trzeba przejrzeć każdy zakamarek, nie? Wszystko. Czy tu nigdzie nic na pewno nie ma? Bo to jest duże i tu może być coś ukryte. Nie wiem nawet, nie wiem. A to jest chyba ten sklep, ale on jest zablokowany. Nie, to stacja jakaś. Jaki sklep? W sensie no sklep w stacji. Ale tu już coś jest. Okej, jakby tak... Generator tu jest. Ty, dobra, coś wykminiłem. Tu jest zejście na dół. No okej, wyłączyłem to. To może daj to tam na dół. Albo weź to ze sobą. Dobra, co tu jest? Co tu jest? Co tu jest? Kanister. Czy tu muszę wejść? A, jakaś blacha po prostu. Kolejny. Do czego to zmierza? Na pewno nie mam podpalić domu tego. Okej, czy muszę wyjść tak samo jak... Okej, chyba rozumiem. Okej, już się bałem, że będzie potrzeba gaśnicy, ale jednak nie. Okej. W takim razie do czego mi tu generator? I have no idea. Dobra, nieważne. Idźmy dalej, walić ten generator. W sensie paliwo. Tutaj mamy dużo innych miejscówek. O, a tam nie wejdziemy nawet, więc nie próbuję. Tutaj, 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 tutaj. Coś musi być.
Tu gdzieś chodzi ten zapyziały kruk, ale ja go nawet nie chcę denerwować. O, coś. A, przez to nawet mogę przejść. To chyba tu nie miałem chodzić. Nie, proszę, nie. Ja już stamtąd nie wyjdę, jak tam pójdę. Dobra. Nice. Jak to drzewo się trzyma? Dobra, tu też nic nie będzie? Okej, jest... No ten i tak nie wyjdę, nie? Wiecie co, mamy jeszcze to złomowisko jakby, ja to tak będę nazywał. I mamy ten dom tutaj. Jak chcesz tutaj? Bardzo. Co to jest? Do czego to? To wygląda jak jeden wielki parkour. Może nie jest, ale... Wygląda. Dobra. On gdzieś tu chodzi. A, i tu jesteśmy. Ej, dobra, to idźmy sobie odłożyć tą benzynkę i zaraz pójdziemy do tego i do czerwonego. Wow, ten odcinek będzie długi. Nie spodziewałem się, tak szczerze. Jeszcze musimy do Niebora iść. Jezu, myślałem, że kruk na tym stoi. A tu coś mamy? Klucz i łom. O, i mamy jeszcze to i kamerkę. Ty. To akurat może się przyda. <clears throat> No dobra, to idziemy, wiecie gdzie. Ja jeszcze musimy do domu na drzewie iść, do tego szarego domu. Dobra, tu coś jeszcze jest, tego nie widziałem. To mnie zaprowadzi tutaj. O, da się tu wejść chyba. Ty. Ej, wchodzimy tam. Okej. A. Ty, kurde. Wspinam się po tym. Baguję się przez ścianę. Wspinam się po nie wiadomo czym, po jakiejś powierzchni. Dobra. Tu trzeba próbować. Dobra, spróbuj. No nieważne, dobra. Main menu, nową grę musimy znowu. Oh my god. Dobra, już wiem, że tam nic nie ma. Idziemy na złomowisko. To jest w ogóle twarz jakaś. Ej. Tu jest łatwy sposób wejścia na dach, a ja wcześniej w ogóle jakieś inne sposoby próbowałem. Ten domek. Muszę tam wejść, coś tak czuję. No. Coś, coś. Proszę, bo tu było cokolwiek. Jakby jak jest wielka mapa, to przypuszczam i nie ma wszędzie, nigdzie nie ma bariery, więc przypuszczam, że coś tu można zrobić, nie? Że coś tu trzeba właściwie zrobić. Tu nic nie ma, no. Kurde, nie wiem, źle się z tym czuję, że tu nic nie ma. To jest bez sensu. Po co taką wielką powierzchnię dać, żeby tu nic nie było? Nic konkretnego, nic z sensem. O, tu też nic nie ma. Może? Nie, no, co tu by miało być? Coś się świeci na złoto. Dobra, chcę iść do tej rury. Może wejdę do środka tego czerwonego tego.
Ale chyba da się, chyba da się. Fizyka w tej grze mnie mega denerwuje, ale... Okej. A, już się nie da, no dobra. Dobra, to idziemy do tego domu obok. Znowu będziemy robić parkura, nie? Ale trzeba. Tam coś jest. Ja to wiem, wszyscy to... Chyba gaśnica była w tym domku, tym tu. Ej, dobra, to w sumie zróbmy inaczej. Wejdźmy sobie na ten dach. Skoczmy na ten. Oj, z tego dachu. Tu są te wszystkie przejścia, ale ja bym to na razie zostawił. A można wejść do komina? O kurde, można wejść do komina, on tam jest. Yo, jestem. O ty leniu. Latarka? I to? Oh my god. Yeah. Ale słabe rzeczy. Dobra, jestem tu. Tu coś w tym domu będzie może. On po prostu wygląda zbyt jak parkour, nie? Ja po prostu nie wierzę, że tu nic nie może być. Że tu może nic nie być. Jestem prawie na samym czubku dachu. O! Dobra. Tutaj, tutaj. Okej, jestem w samej górze tego domu. Tutaj w ogóle... Tam coś jest? Okej, jestem. On ma gaśnicę! On ma gaśnicę! Widzicie go? On ma gaśnicę! Podleciał gaśnicą. Kurde, jakby mu wyrwać tak z rąk. Co on tam robi? W ogóle jak się kuca, to się... On mnie tu goni. Ja w ogóle w kominie jestem. Co on odwala? Dobra, nieważne. Czyli musimy iść jeszcze tu. Musimy iść do domu, do tego i musimy iść do czerwonego domu. On jest tu. To był ten? Nie. Tak, to był ten. Ten. Dobra, jestem znowu. Dobra, jestem. Tu coś jest. Okej, jestem. Jakaś lina. Czyli tu trzeba było wejść. Nie, tam tekstura chyba <laughs> przenika. No wypierdzielaj, kruku, ode mnie. Ty, jak się tam bawi. Ej, chwila, to znaczy, że mam wolną chatę. Zostaw to tu. A! Co no, zrespił się tu ciul! Zrespił się tu! A! Dobra, idę stąd. Tam jest ten czerwony dom. To nie jest ten. Znaczy, tu też może coś będzie. Nie, tu chyba byłem, tu nic nie było. Jakby tam jakoś wskoczyć? Nie mam jak, tak czy siak. Dobra, on się teleportuje do domu, no co to jest za tchórz? To będzie serio drugi odcinek z Hello Neighbor. Może go nawet na dwa podzielę, nie wiem, zobaczymy, jak długi będzie. I ja tutaj nie mogę wyjść. Rzuciłbym tym w coś. Tylko nie mam czym, zapomniałem znowu, że nic nie mam. No. Dobra. Ej, tu nic nie ma. Jak zresztą wszędzie.
Tam coś, ale... Aha, bo to jest okno. Chcecie mi coś pokazać? A, nie wiem. Nie, to chyba wszystko. Jest tylko durny parkour. Czy to jest wielka statua? Tu jest wielka statua tego kruka? Okej, kruki się zbierałem tam, gdzie itemy zostawiłem. Nic nie rozumiem. Tam był też kabel do generatora i... O kurde. O! Dobra. Zaraz zadzwoni. Tu jest zamknięty na kłódkę. Jakbym na to się wspiął? Mogę na dach wejść. Czekam, aż tamto zaszumi. A tu mam wejście przez komin i przez to miejsce w sumie. A nie, bo tu nie mogę przejść nigdzie. A tutaj jest zablokowane. Nie mam łomu. Czemu to jest jeszcze nie zadudniło? Wszędzie go słyszę. Jedyne moje wejście to jest tutaj i przez komin. No on jeszcze nie wyszedł. A! My god. Podlecisz do mnie? Nie. Rozwalił mi karton. No ty ciulu. Wywalaj. Spadłem przez niego. Wow, <laughs> jak ja tu wskoczyłem. Dobra, wiem. No siema, siema, kruku. Ej, gdzie są moje itemy? No, tylko rzuć. Gdzie są moje itemy? No nie, kamerki potrzebuję. Jest tu, jest tu, jest tu. Dobra. Kamerka. Dobra, i teraz musimy zrobić tak. I mamy najpierw to. I tak. Rzucasz. Rzucasz. Oj nie, i ty mnie rzucasz. Mam kamerkę. Teraz tylko. To będzie serio drugi odcinek. Jaki jest kod? Jaki jest kod? O, prąd mogę włączyć. A nie. Nie mogę, nieważne. Jezu, w poprzednim odcinku non-stop z tej gry próbowałem wejść tam drugą stroną. Próbowałem się wspinać na dach ten, skakać, a tu wystarczyło tyle zrobić, nie? Wow. Dobra, ty kurde. Jaki jest twój kod? Mogę tu gdzieś to dać, no ale nieważne. Nie! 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 Co ty robisz? Ty kurde! Wziął mi kamerę! A! No rzuciłem go tym! Śmieciem go rzuciłem! Ty śmieciu, dawaj mi tą kamerę! No nie! No nie! To jest już endgame, no!
Ty zabrał mi kamerę, no! To jeszcze przyszedł po mnie! Mam to! Spadaj, nie możesz tu wejść. Wow. Ej, to było intensywne. O. Dobra, skampię się tu. O? No tu, chłopie. Obserwujemy. Spadł tu gdzieś karton? Nie. Gdzie ten komin prowadzi? Gdzie ten komin prowadzi? Jakim cudem mogę się tak obrócić? A tu chyba spadł ten karton. Idź tam, chłopie. Tak, to tu spadły. On idzie tam, czy co? No nie mów, że to spadł. Dobra. No on idzie tu, czy co? Dobra, jest tam, jest tam. Dobra. Przyjdzie tu znowu. Jakby tam poszedł do tego pokoju. <laughs> Nie, to jest piękny widok, nie? Wziął coś. Okej, poskakałem tam. O! No i poszedł sobie. Czy on sobie robił herbatę? Idzie. No, nie. Co on robi? Ja nawet siebie tam widzę. <laughs> Patrzcie, kucam. Ja nie mogę. No stary. Ciąg się. Nie rzucisz we mnie. Ile ja mogę tych rzeczy podnieść? Dobra, mam to wszystko. Co za idiom, nie? Co za idiom. No. Ej, wejdę tędy? Chyba tak. Ta, da się tędy wejść, ale fajnie. No ale nie siedź tam, coś zrób, cokolwiek. Co za... No tam znowu siedzi. A! <laughs> Wypieprzymy przez okno. Słyszałem go, przyszedł. Ty ćwoku. Aha! Siema. Ciekawe, czy mogę tu wskoczyć. Szarlatanie jeden. No i co mi zrobisz? <laughs> Co za ferma. Czy ja poszedł po boksy? Przecież tu masz wiele. Nawet nie umiemy trafić. <laughs> To jest komedia, nie? To jest komedia. Ej, nie mogę odkucnąć. <laughs> No kur... Wracaj na szafę. <laughs> Elo. No, w powietrzu mnie złapał. Nie wierzę w to. Mam dość tej szarlatańskiej gry.